I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, and it's time to feel good. Hey, all right now.
Cześć, ja jestem Sarge, a wy oglądacie kolejny odcinek z gry LEGO City Tajny Agent, w którym zabierzemy się za przejście na 100% kolejnej misji fabularnej, a konkretnie tutaj w Narodowym Parku Dzwonkowym mamy Dojo Barry'ego Smitha. Jest tutaj do zdobycia jeden czerwony klocek, trzy złote klocki, dwa już zdobyłem przechodząc tą misję za pierwszym razem. Są oprócz tego dwa pojazdy, oczywiście cztery części odznaki, jedną już mam i dwie postaci do zdobycia, jedną też już zdobyłem. No i oczywiście jeszcze tytuł bohatera LEGO City za zdobycie odpowiedniej liczby monet, ale to już też zaliczyłem przechodząc to pierwszy raz, więc podejdźmy tutaj i rozpocznijmy sobie, tylko najpierw będę chciał jeszcze sobie zmienić przebrania. Przed rozpoczęciem gry swobodnej możesz zmieniać przebrania w każdym z przeznaczonych na nie miejsc, to oczywiście wiemy. A teraz na tę misję sobie właśnie weźmiemy coś nowego, żeby była jakaś odmiana. Teraz może tutaj jako cywil Barry Gołanoga. W roli policji zamiast leśniczej Barber weźmiemy sobie Duke'a Huckleberry'ego. Rex Fury z gołą klatą nam tutaj pozostanie jako przestępca. Wśród górników mamy kogoś nowego w końcu. Śmierdziuch Fletcher na przykład. Poprosimy ciebie w takim razie. Jako astronautę nadal pozostawimy Henryka Kowalskiego. Farmerzy. Tutaj też mamy paru nowych. Parobek Bob na dobry początek. Strażak, to tutaj chyba Chase McCain zostanie. A nie, weźmiemy sobie jeszcze kogoś innego. Jesse Wayne Gardner. No proszę, sporo nowych postaci zdobyłem ostatnio, więc tutaj będzie fajna odmiana. No i jako pracownik budowy niech zostanie Chase McCain, chociaż w jednej formie, niech będzie Chase McCain w tej standardowej formie, w tym standardowym przebraniu, a poza tym mamy inne właśnie postaci. No to rozpoczynamy zadanie.
Barry Smith, 24-hour plumber and kung fu guru, unblocking pipes and chakras since 1987. Huh. It's worth a try.
I need to get that open. I wonder if I could use that.
No właśnie, tutaj jest ukryty kluczyk, jak pamiętacie, ale żeby ten kluczyk odblokować, to najpierw
Just a tiny little piece of there.
Hey, I get to do another super build now.
muszę zbudować tutaj superkonstrukcję w postaci smoka, ale to zrobimy na koniec, mimo że ja oczywiście mam wszystkie potrzebne superklocki, ale przecież chcę to przejść na 100%, więc wszystko wam tutaj pokażę. To już wykonywałem grając za pierwszym razem, trzeba tutaj doprowadzić tą kulę w tamto miejsce, gdzie pokazuje strzałeczka. I za to dostawałem bodajże chyba jakąś postać albo dodatkowy pojazd. A nie, po prostu mamy jeden z tych elementów tutaj potrzebnych. I za to dostajemy super klocka. Więc w ten sposób można było sobie te super klocki zdobywać. Proszę bardzo, nawet grając za drugim razem można sobie również to zbierać. No i jako że przechodzę na 100%, to tutaj oczywiście postaram się jak najwięcej rzeczy zniszczyć, bo nigdy nie wiadomo, gdzie się może coś ciekawego ukrywać. Więc lepiej sprawdzić wszystko.
Why would they keep hat stands outside?
Tutaj mogę to sobie zbudować. I są trzy takie miejsca. Ja już chyba to akurat zrobiłem, grając za pierwszym razem. No ale i tak zrobię to również teraz.
Slowly does it.
Dobra, tutaj... Nie wiem, czy ja coś konkretnego znajdę. Chyba nie, ale wolę też sprawdzić. O, tutaj też to zbudujemy.
Another hat stand? Huh, and yet, no one is wearing a hat.
I trzecie będzie chyba na górze, co? Weźmy sobie górnika. On tutaj musi odblokować przejście. Kurde, bo teraz nie kojarzę, kto jest górnikiem. Pozmieniałem te postacie. Ach tak, i wcześniej nie mogłem tego zrobić. Teraz jak najbardziej jest to możliwe, bo mamy tutaj pracownika budowy. I co ja dostanę za to? Dodatkowy pojazd. Ryk. To super, że udało się to zgarnąć. Na wszelki wypadek zniszczę wszystkie te głazy. Wątpię, że jeszcze się coś tutaj ciekawego kryje. Tam jeden poleciał, ale to już mniejsza. Tutaj jest coś ukrytego też.
Przynajmniej tak to wygląda. Nie wiem, czy tutaj jakiegoś skanera nie trzeba było użyć. Spróbuję zniszczyć również te skrzyneczki. Może coś tutaj się ukrywa. No ale tak niespecjalnie, póki co. Aha, bo tutaj potrzebujemy oczywiście dynamitu. Tylko że akurat w przypadku misji fabularnych nie mogę sobie wykorzystać tego dynamitu, którego mam nieograniczoną ilość. Teraz Duke Huckleberry ruszy na poszukiwania i tutaj właśnie coś znajdzie. To był chyba dynamit akurat. A nie, jednak nie. Tutaj możemy to ustawić i dostaniemy dzięki temu kolejny super klocek.
Maybe a little teeny weeny piece of that.
A nie, może jednak, znaczy nie no, super klocek też dostanę, przynajmniej powinienem, dokładnie. Ale jeszcze dodatkowo jest dynamit. A więc jednak potrzebujemy się tylko zamienić na górnika z powrotem. Zabieraj dynamit i dostarcz to tam. W ten sposób będę mógł się dostać już na górę. Bo na razie to jest za wysoko ten słup. Dobra. I możemy tutaj wejść. Zmieńmy znowu na policjanta. Ściągamy tą drabinę i w ten sposób mogę wejść wyżej. Tutaj chyba jest tylko i wyłącznie ta fioletowa moneta. Chociaż wydaje się, jakby można było za to przejść, ale nie, nie za bardzo. Lepiej takie rzeczy sprawdzać. Nie wiadomo, co tutaj się może jeszcze kryć. Chociaż ja to całkiem dokładnie wcześniej sprawdzałem, jak przechodziłem za pierwszym razem. Tutaj mamy odblokowaną drabinkę teraz. Proszę bardzo, więc możemy tutaj sobie się wdrapać. A czekajcie, bo to można zniszczyć. No i co? I teraz nic. A czekajcie, może o te czerwone chodzi? Tak. Jasny gwint, to tutaj trzeba uważać. No, nie rzucało się to szczególnie w oczy.
Be calm.
Trochę przypadkowo to odkryłem, bo chciałem wskazać na drabinę.
Go too fast.
A skończyło się na tym, że trafiłem w jakieś lampy i mamy dodatkowy fragment odznaki dzięki temu, więc super.
These Tortoise martial arts are way easier than regular.
Tak więc teraz wbijamy się jeszcze na górę. Mam nadzieję, że nie ma czegoś tutaj więcej niżej, zresztą zobaczymy. Na razie muszę się i tak tutaj na górę dostać,
Slowly does it.
żeby tam pozbierać kolejne elementy potrzebne do ukończenia tej planszy. Tutaj chyba już nic nie ma. No i jeszcze ewentualnie mogę sobie odblokować kolejną drabinkę. I to na tyle właściwie. Dobra.
Be calm.
Wejdźmy sobie na górę w takim razie.
I tutaj to trzeba było zapalić.
Don't go too fast.
A, widzicie, tutaj wcześniej zdobyłem albo jakąś postać, albo jakiś pojazd, jak przechodziłem za pierwszym razem.
Slowly does it.
When I get out of here, I'm gonna complain to the manufacturers of these torches. They last like 10 seconds.
A teraz, jako że już mam to zdobyte, to tylko i wyłącznie dostałem monetę po prostu i tyle. Poprosimy jeszcze raz tą pochodnię.
Don't go too fast.
Okej, i patrzcie, mamy ten kolejny element tutaj.
Whew, close. That torch only just burned long enough for me to get here.
No właśnie, kiedy mamy pochodnię, to trzeba się pospieszyć, żeby ją szybko wykorzystać. No bo widać, że nie wystarcza to na zbyt długo.
So, were all the hats stolen? Oh, wait! These are wooden practice dummies for karate! <laughs> Hat stands, you idiot, Chase.
Slowly does it.
No, Chase się dopiero teraz domyślił, do czego to tak naprawdę służy. No ale to też wykonałem już wcześniej, za pierwszym razem i dostałem też za to chyba fragment odznaki w takim razie. No ale też chcę wam to pokazywać, bo może wchodzicie na ten film, żeby zobaczyć, jak poszczególne aktywności wykonać, więc też chcę wam je wszystkie pokazać w miarę możliwości. Dobra, to jeszcze tutaj sobie to podpalę. I jak tam po prawej sprawę załatwimy, to dopiero zejdziemy na dół. Proszę bardzo, teraz mogę to zabrać, ustawić na miejscu i to samo z tym drugim. Dawaj, dawaj, dawaj. Dziękuję za super klocka i jeszcze jednego zgarniemy za chwileczkę. I wydaje się, że to będzie chyba wszystko. Nie wydaje mi się, żeby jeszcze coś tutaj było do zrobienia. No starałem się wszystko zniszczyć, co się da. Więc czy mogą się tu jeszcze jakieś sekrety ukrywać? Poza monetami oczywiście, które już tak mi się nie przydadzą za bardzo. Jeszcze zerknę tutaj. No ale nie no, wszystko raczej zrobiłem, więc będzie można tego smoka zbudować. On wtedy tutaj to roztopi i będę w stanie zdobyć kluczyk do samego dojo. I tam w środku na pewno będzie jeszcze sporo aktywności do zrobienia.
Again! No, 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 no! Not my sculpture! Oh!
Yowzers! And I thought Dunby had bad breath.
Dobra, dokładnie na to liczyliśmy tutaj. I teraz tak. Brakuje mi jeszcze dwóch części odznaki, jeden pojazd, jedna postać i jeden czerwony klocek. Kurde, mam nadzieję, że to wszystko będzie akurat w dojo. Wchodzimy w takim razie do środka.
None of these guys look like a Barry to me. Maybe there's a bell I have to ring for service.
Dobra, czyli tutaj możemy to pomalować. I jeszcze dwa takie posągi. No faktycznie, tego nie robiłem na pewno. Tutaj jeszcze farmer, też nie mogłem tego wcześniej zrobić. Więc teraz oczywiście skorzystamy. 1 na 6, czyli aż 6 roślinek do podlania, czy tam 6 kwiatków. Ale naprawdę, kiedy tak zmieniam praktycznie co odcinek te postacie, to trudno się momentami połapać, kto jest kim. Muszę tam zerkać w lewy górny róg. Kto jest farmerem, to policjantem i tak dalej. Ewentualnie korzystać z koła wyboru postaci. To też jest wtedy bardzo użyteczne. No ale okej, tutaj zwiedzimy po kolei wszystko. Zniszczę oczywiście co się tylko da. I będziemy mogli, mam nadzieję, cieszyć się ostatecznie ze 100% tutaj. W ogóle może o tym nie wspominałem, ale zanim rozpocząłem nagrywanie tego odcinka, to mieliśmy tutaj 47,3%, więc zobaczymy, ile będzie po wykonaniu tej misji fabularnej. No pewnie nie wzrośnie jakoś bardzo, bo mimo wszystko w misjach fabularnych aż tak dużo tych elementów do zdobycia nie ma. No ale systematycznie będziemy się posuwać do przodu, jeśli chodzi o wszelkie postępy. Wydaje mi się, że to po prawej jakoś mogę, kurde, otworzyć, co? Tak to przynajmniej wygląda. Ale też zniszczyć za bardzo chyba nie mogę. Tutaj też mogę się teleportować gdzieś. Sprawdzimy to sobie. No nie no, zdecydowanie tutaj tego nie zniszczę. Dobra, to mam nadzieję, że jeszcze po drugiej stronie będą kolejne kwiatki. Dokładnie, czyli to będą wszystkie. Ja tutaj muszę zabić ten gong, jak pamiętacie, żeby rozpocząć walki, ale to poczekamy na razie. O, tutaj mogę na przykład rozbić to dynamitem, widzę. Jest już trzeci fragment odznaki za podlanie wszystkich kwiatów. No i tutaj też, najpierw muszę znaleźć dynamit.
No, bo nieograniczonego dynamitu można używać tylko w mieście, tak jak jest na dole napisane. Więc to akurat mi się nie przyda, ale spróbuję jeszcze tutaj zniszczyć, co się da. Podejrzewam, że muszę z tego teleportu skorzystać. I to mnie gdzieś zaprowadzi, gdzie ten dynamit pewnie znajdę. No i mam nadzieję, że inne elementy też. Dobra, to też mogę niszczyć, chociaż nie wydaje mi się, żeby akurat tutaj coś mi to dawało. Może od razu przenieśmy się tym teleportem, co? Nie ma co zwlekać. O, proszę, tutaj możemy te kolejne posągi sobie zakolorować. A tu ciebie mamy, drogi przyjacielu. Później z tobą będziemy ćwiczyć karate. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest on. No ale dobra, tutaj to zakolorujemy. I mamy pełną odznakę w tym momencie. A to możemy przekręcać. Okej, tutaj się szykuje jakaś zagadka. O, proszę, rączkę wziąłem na dół. I teraz otworzę tamto. A, widziałem tam wizerunki jakieś postaci. Chyba wiem, o co chodzi z tą zagadką. Zaraz zobaczymy. Tutaj mamy tego Barry'ego Smitha właśnie, którego widzimy na górze. Odblokował nam się jako postać. I dobra, to chyba wszystko też jasne, jeśli chodzi o tą zagadkę na górze. Tylko jeszcze bym dynamit, kurczę, znalazł. Zobaczę, czy po lewej stronie są też te wizerunki postaci. Zdecydowanie tak. Czyli ja muszę pewnie te postacie... O, tu jest dynamit. Muszę te postacie połączyć z narzędziami pracy. Powinno się udać. Ale na razie jeszcze dynamit odblokowałem, więc odkryjmy sobie również tutaj jakiś pojazd albo dodatkową postać. Pewnie będzie pojazd tym razem. Dokładnie, suszarka, ok. Te nazwy są momentami dość dziwne jak na różne autka. Dobra, to jeszcze raz poprosimy Henryka Kowalskiego. Wbijemy się znowu na górę. Czy to już będzie ostatnia aktywność? Co to będzie teraz? Czerwony klocek chyba, bo tylko to nam zostało. Dobra, czyli tak. Tutaj mamy górnika i farmera, tak jest. Czyli kilof musimy tu ustawić. No, nie wiem, czy jest, kurde, dobrze. Myślę, że w miarę równo powinno być, ale zobaczymy. Teraz farmera. O, właśnie. A tutaj rabuś i pracownik budowy.
Mam nadzieję, że tak wystarczy to ustawić. No, wydaje mi się, że jednak trzeba dokładniej, co? Na to wygląda. Kurde, trochę jest krzywo. Tu jest najbardziej krzywo, obawiam się, że to o to chodzi. O, właśnie tak. Czyli jest czerwony klocek. Jestem ciekaw, co mi takiego da tym razem. Ale to się dopiero dowiemy na podsumowaniu misji. Bo na tę chwilę niczego się nie dowiemy, żadnej informacji nie dostaniemy. Czyli mamy już wszystkie znajdźki. Teoretycznie mógłbym teraz zapisać i wrócić do LEGO City, ale ja tak czy siak chcę wam pokazywać te wszystkie misje do samego końca, mimo że oczywiście już je znamy, ale robimy na 100%, to róbmy na 100%. Weźmy sobie to.
A gong! That's even better than a bell.
I na koniec czeka nas jeszcze seria różnych walk.
I'm here to see
Shh! Have a listen to this.
Welcome to Learn Kung Fu While You Sleep. Relax. You are now completely relaxed. The end.
I know Kung Fu.
Show me.
And plumbing?
Ta scenka jest świetna. Już o tym mówiłem, kiedy przechodziłem tę misję <laughs> fabularną, ale oczywiście jest to nawiązanie do Matrixa.
Maybe I should start you off against a few of my students.
No właśnie, małymi kroczkami.
Look deep within yourself to find your hidden potential, and you will triumph over your enemies. What also helps is throwing them around. Let's see what you can do, Chase. Oh dear, oh dear. Not bad. Let's try upping the odds. Oh, bruv, you're ruthless. Oh, mate, come on. You made light work of that, Chase. You might not be so lucky this time.
Nauczymy się teraz jakichś nowych ruchów, znaczy już nie nowych oczywiście,
Empty your mind, as you would a radiator before replacing it. All right.
ale nowych wtedy, kiedy po raz pierwszy przechodziliśmy tę kampanię oczywiście.
Your movements must flow like water through the copper pipes of your intent.
Pięknie.
Ooh, he's going to be walking funny tomorrow. I hope you're good at arm wrestling.
Teraz chyba przyjdzie pora jeszcze na rzuty.
Remember, a journey of 10,000 miles starts with a single phone call to a travel agent. Yeah. Ooh, that has got to sting. Not bad.
No i powtórzyć to 3 razy i będzie sprawa tak naprawdę załatwiona. Po prostu łapiemy przyciskiem B, celujemy w przeciwnika i rzucamy.
Join.
I tak właśnie powtórzyć 3 razy i to w zupełności powinno wystarczyć. Tylko niech kurde zaczną mnie atakować.
If a tree falls in the forest and lands on you, does it hurt? Yes, a lot. It really, really hurts a lot, actually.
No panowie, coś niechętni do tej walki, chodźcie tutaj.
Ouch! Even I felt that. Go on, throw another. You'll find the guys dressed in brown a bit tougher.
No zaraz zobaczymy. Nie sądzę, żeby sprawili jakieś kłopoty.
When fighting, your mind must be relaxed. Relaxed. Did you leave the oven on? It doesn't matter. It's electric. Relax.
I te rady w jego wykonaniu.
Just one more round to go, Chase.
No właśnie, ostatnia runda.
Oh, that's going to come up nasty tomorrow.
Wystarczy po prostu wszystkich pokonać.
Now that had to hurt. Come on. That's more like it. Oh! You have done well. Take this belt with you as a sign of your skill.
I can't accept this, Barry.
Why? Oh, hello.
<laughs> Ale dał nam pas, swój własny pasek od spodni. Super rzut otrzymaliśmy. No to ciekawe, jak się będzie różnić. Jeśli będziemy właśnie walczyć w najbliższych odcinkach, to wtedy sobie przetestujemy oczywiście ten super rzut jak najbardziej. Pewnie na dalszą odległość jakoś będę rzucał czy coś takiego. No ale to po prostu sprawdzimy w praktyce. Tutaj podsumowanie wszystkich innych znajdziek, jakie zebraliśmy w tym odcinku i właśnie kolejna misja fabularna została ukończona na 100%, więc wróćmy do LEGO City i za chwilę jeszcze zobaczymy na mapie świata, jak to się będzie prezentować i ile w tym momencie mamy procent w grze. 48,2, czyli 0,9% tak naprawdę ta misja nam dała. A tutaj jeszcze potwierdzenie, wszystkie elementy zdobyte, jeśli chodzi właśnie o tę misję. Więc ja się teraz z wami pożegnam. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego materiału. Do usłyszenia kolejnym razem.